Cześć, witam Was, Mike z tej strony. E, no cóż, Liga Europy, Liga Konferencji. Dzisiaj, znaczy przepraszam, jutro, bo nagrywam to w środę, mm, e, czyli będą typy na jutro z taką analizą ode mnie, bardziej mam nadzieję, że przemyślaną, bo szczerze mówiąc bardziej śledzę rozgrywki e, tego mniejszego kalibru, bo jest tam więcej mm, ekip, którym po prostu kibicuję. E, A poza tym nie powtarzają się te drużyny, więc dla mnie jest to inaczej się fajnie na to patrzy. Zanim do tego oczywiście przyjdziemy, to tutaj krótki luk na typerów, na podziemne typy. Fajnie, że zaczyna się coś już dziać, że programista już pracuje. Kilka zmian, jak na przykład działająca wyszukiwarka. Chcemy na przykład znaleźć typera Mar, no to wszystko znajdziemy lub podobne frazy. Niby nic, ale znak, że, że tutaj po prostu coś się będzie działo. Więc dobrze, że tak, <laughs> że tak się zaczęło dziać. Ok, i zanim przejdziemy do tych typów, to spójrzmy, co się tutaj dzieje w typerach wartych uwagi na stronie. To pięć typerów premium, czyli takich typerzy premium, którzy chcą spróbować swoich sił um, i zarobić tutaj na serwisie. Typer, który jest z nami najdłużej, Vision, e, siedemset trzydzieści siedem przecinek pięćdziesiąt cztery profitu, osiemset osiemdziesiąt dziewięć typów, powoli zbliża się do granic tysiąca typów. Um, dwieście siedemdziesiąt dziewięć obserwujących. No tutaj, jeżeli wy patrzycie na ten wykres, to pewnie widzicie, że były jakieś zawahania formy, ale zobaczcie jednak, jak duży tutaj był plus i konsekwentnie robiony. Tutaj typer pisze, że mm, teraz metoda będzie się rozgrzewać, czyli ogranicza, ma zamiar zmienić swój algorytm, swoje podejście do tutaj typowania tego tenisa stołowego, więc myślę, że warto obserwować. Jako Vision, jako jeden z nielicznych typerów płatnych daje do tej pory jakby typy darmowe, przynajmniej do tego wrócił z tego, co patrzę, więc obserwujcie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Drugi typer na liście Betwis, no to jest dość mocna niespodzianka, fajnie to wygląda, w zasadzie <laughs> bez żadnego pardonu zaczął, mm, zaczął typować na serwisie, no i trzysta dziewięć typów to już jest coś, powoli zbliża się do kształtnego, kształtnej ilości, gdzie można coś wnioskować. pięćset siedemdziesiąt dwa przecinek zero sześć zysku, duży yield, trzy miesiące na samym plusie. No, ja trzymam kciuki, żeby pozostało tak cały czas, tym bardziej, że widzę tutaj sporo komercji mm, typowanej, no ale nie tylko, bo mm, są tutaj różne kombinacje właśnie na e, kornery, wyniki do przerwy i tak dalej, i tak dalej.
No niedługo też rozbudujemy tutaj tą opcję, że będzie można linie specjalne, wejdzie po prostu manualne dodawanie typów, gdzie z tym manualnym dodawaniem typów to nie będziecie, nie będziecie mogli pisać cokolwiek, tylko będą podane, czy to mają być rożne, znaczy rożne są auty, faule i tak dalej, i tak dalej i będzie można też pisać, wtedy użytkownik typer rozlicza to samodzielnie, jeżeli by chciał oszukać, to wtedy go zgłaszamy, więc to tak abstrahując, coś takiego wejdzie. Mar sto dwadzieścia osiem, no najwięcej subskrypcji, tutaj Mar ma grupę też A K O na naszym Telegramie, e, cały czas w mega w potężnej formie w kwietniu, no to chyba mm, idzie już na rekord jednostkowo, dziewięćdziesiąt cztery, Mar tak samo jak Vision, e, Czeska Liga Pro, no naprawdę dwóch mega fachowców z tej dziedziny, którzy cały czas dają zarobić. I największym problemem jest to, gdzie można po prostu efektywnie bez limitów e, grać. E, tak to wygląda. Mm, cały czas praktycznie codziennie jakieś typy od Mara się pojawiają. Zapraszam bardzo. Juven tutaj, tutaj mocno kibicuję mm, i pozdrawiam e, użytkownika. E, mam nadzieję, że po jakichś pięciuset typach nie będzie wynik minusowy, nic się tutaj nie wyzeruje, patrząc na e, dość ryzykowne kursy i często podwajane, potrajane. Mm, nie jest to tak dobra opcja, chociaż teraz widzę już jest coś, coś tego mniej, e, ale podbitka z jeden na minus jeden e, niby można, mm, chociaż pewnie i tak ten zwykły użytkownik zagra pojedynczo mm, e, typ. E, fajny wynik na sto dwadzieścia dwa typów, dwieście sześćdziesiąt trzy przecinek dwadzieścia pięć. Trzymam kciuki, że będzie po prostu tak dalej. E, wynik, nie traktujcie tego jak po prostu wyznacznik, że ten zysk jako profit jest wyznacznikiem, po prostu jakość na top pięć musi być ułożone. Gdybym włożył tu yieldy, znowu by było to całkiem co innego, a w sumie najważniejszym wskaźnikiem jest yield, bo to jest wasz zarobek od włożonego wkładu, więc tym się sugerujcie i każdego indywidualnie patrzcie, czy jesteście w stanie grać, czy ten styl pasuje do Was i czy typer jest dla Was. Siatkarz, myślę, że też tutaj świetna robota. Od marca typowanie na poważnie, czterdzieści jeden w kwietniu, osiemdziesiąt dziewięć w marcu, więc bardzo fajne wyniki. Też większość spotkań jest też komercyjna siatkówka. Mówię większość, czasem się pojawi coś takiego z niższych lig, gdzie może być problem, ale jeżeli chcesz grać na polskich bukach, no to przy tym yieldzie nawet jeszcze jest zarobek w pojedynczych typach. Siatkarz oczywiście też posiada grupę A K O i tam też będziemy podsumować sobie co miesiąc, jak to wygląda. Dobra, jeszcze tutaj z takich typerów The Witcher, typer, który posiada dość mocne statystyki.
na, na swojej stronie. Mm, to możecie go przejrzeć. Jest u nas gościnnie, zobaczymy, jak mu po prostu pójdzie. Zaczął może nie najlepiej w marcu, minus czterdzieści osiem, tutaj było osiemnaście, w kwietniu już odbije czterdzieści dziewięć przecinek sześć, no zdecydowanie mało Was osób obserwuje, do czego zachęcam. sto osiem typów, dwa przecinek osiemdziesiąt cztery e, tego typu zdarzenia są grane, głównie koszykówka, zresztą możemy sobie sprawdzić, jakie sporty. Koszykówka z przewagą powiedzmy siedemdziesiąt do trzydziestu, koszykówka do piłki. E, polecam obserwować. Oczywiście jeszcze z płatnych typerów znajdziecie w tej zakładce. Nie powiedziałem jeszcze w ostatnim e, czacie Serious Value Bets, to jest e, od naszego partnera e, profil, gdzie tam ze skanerem pokazujemy typy, tak na szybko. E, kwiecień po prostu nam pikuje na minus osiem, ale pierwsze te miesiące były dobre, więc spodziewamy się, że ten yield mm, podwyższy się. E, typer, na którego też na pewno warto zwrócić uwagę, Gumiś, ostatnio pierwsza sprawdzona subskrypcja, polskie ligi, mm, niskie, niszowe, więc y, jeżeli interesujecie się, tutaj jeszcze typer dopisuję, która jest liga, mm, to warto obserwować, tym bardziej, że nie jest to postać anonimowa. Przechodzimy do tej strony, więc jest to postać, która typuje dość długo i ma dość długą historię gry, więc ym, zapraszam. To jest krótki look tego, jak wygląda sytuacja na podziemnych. Jeżeli chcecie się sprawdzić, wystarczy się zarejestrować. Jeżeli chcecie poszukać kogoś, czy ktoś fajnie typuje, mm, czy coś się tutaj w ogóle dzieje, no to tutaj w takim filtrze możemy sobie sprawdzić na przykład typer draw bet, czyli pewnie remisy same. Na razie to wychodzi, tak? <laughs> Widzimy, że tak to wygląda. pięćdziesiąt typów sto szesnaście przecinek pięć. Ciekawe, jak będzie wyglądała sytuacja po chociaż takich dwustu trzystu typach. E, życzę powodzenia. E, no i zapraszam Was. Niedługo, mam nadzieję, coraz więcej tych zmian będzie i serwis będzie wchodził na wyższy level, co pozwoli mi też e, bardziej wierzyć w to, że można coś takiego jeszcze teraz na rynku promować. E, zanim przejdziemy do typowania, zawsze mówię, zanim przejdziemy do typowania, ale krótki konkurs nie zajmie mm, dużo czasu. E, tym razem od BetX, freebet trzydzieści złotych do wykorzystania na booku. Stosunkowo młody book, jeżeli nie macie konta, możecie sprawdzić z naszego refa, zawsze coś tam za to wpadnie, a my Wam damy za to grupę pod typy ze skanerami, e, więc wystarczy tylko potem do nas napisać. Link macie w opisie, a freebet możecie wygrać do tego booka typując mecz Fiorentina-Lech. No i patrząc zresztą na ten mecz cztery jeden w pierwszym, znaczy jeden cztery w pierwszym spotkaniu, to Lech no raczej szans wielkich nie ma, takie można powiedzieć iluzoryczne, ale przy takim, takim handicapie no Włosi mogą wyjść też rozluźnieni w składzie.
e, lajtowo odmienionym, lajtowo rezerwowym, więc wynik może być różny, więc zapraszamy do typowania. Nasz ostatni akcent tej, w, tych, w tej edycji europejskich pucharów i tak daleko Lech zaszedł, bo ćwierćfinał to od dawien dawna czegoś takiego nie było. A to są moje propozycje na mm, zbliżające się e, rozgrywki. No i tak, Liga Europy, Liga Konferencji, cztery propozycje ode mnie. Pierwsza Royal Union Saint-Gilloise, mam nadzieję, że dobrze wymawiam, Bayer Leverkusen. W pierwszym meczu, yy, tylko powiększymy sobie, już, ok, już jest ok. W pierwszym meczu jeden jeden. E, no i tak, cały czas buki stawiają, że underdogiem mocnym jest Royal. W lidze belgijskiej jest na drugim miejscu. Gra dość mocno, przejechał się po Unionie, dość łatwo. Union, pamiętam, wyeliminował Ajax i w Bundesliga też sobie świetnie radzi. E, więc to naprawdę nie są ogórki. E, udowodnili to parę razy. No, na Bayerna jeden jeden. E, więc czemu nie miałbym tutaj spróbować właśnie na mm, Belgów? E, tym bardziej, że właśnie takim drużynom powiedzmy drugiego garnitura, e, nie wiem, z Ligi Belgijskiej, Holenderskiej, portugalskiej, naprawdę bardzo zależy w europejskich pucharach, żeby błysnąć, no bo na Ligę Mistrzów to raczej za wysokie progi, tam krezusi e, bardziej rozdają ten hajs między sobą. Sporting Juventus, stawiam Juventus z prostego powodu, że dalej jest to dość mocna na papierze ekipa, niezależnie od tego, jak oni grają. Dwa, to są Włosi, którzy mają jeden zero, lubią takie wyniki, e, zagrają z kontry, co lubią. E, no i myślę, że mogą wygrać, mogą zremisować, myślę, że bardziej e, awansują. E, A Z Alkmaar, Alkmaar Anderlecht over dwa i pół, jeden przecinek dziewięć trzy dziewięć. No i tak, tutaj zastanawiałem się, bo moim zdaniem można nawet zagrać po wysokim kursie, że Alkmaar awansuje. Oglądałem ten mecz dość wnikliwie i trochę się zirytowałem, bo wiecie, że kibicuję ekipom holenderskim. Alkmaar technicznie mega lepsi. Nie powiem, że mieli jakąś wielką przewagę, przynajmniej w pierwszej połowie do pie-, pierwszych, do pierwszych trzydziestu minut to tak to też e, wyglądało, tylko brak było po prostu tego wykończenia. W drugiej połowie więcej tych strzałów, e, ale dużo niedokładności ze strony A Z. No nie pokazali się tak fajnie jak w meczu z Lazio. Natomiast Anderlecht, komentatorzy zachwycali się tą drużyną, że fiołki tak świetnie zagrały, że e, wcale nie, bo też popełnili trochę błędów w defensywie, tylko A Z było takie niemrawe, tego nie wykorzystało. Druga sprawa, dwa gole, które padły, to były w zasadzie po dwóch groźniejszych akcjach, więc skuteczność sto procent. Czasem mecz meczowi nierówny, tak się po prostu zdarza. E, ekipom o wiele lepszą, pod względem piłkarskim, technicznie jest A Z Alkmaar. Myślę, że oni na spokojnie powinni ten mecz wygrać i są w stanie jeszcze wyszarpać ten awans, tak? Nie ma tutaj zasady gol na wyjeździe daje podwójną szansę Anderlechtowi, tylko po prostu trzeba wygrać dwa zero, a najlepiej trzy zero, bo wtedy jest awans dwa zero do dogrywki, więc taki jest mój typ, ale polecam również spróbować Alkmaar awans, kurs wysoki. West Ham, Gent, myślę, że tutaj będzie over dwa i pół jak najbardziej do wzięcia. No, nie chcę mówić, że ktoś coś musi, bo obie drużyny chcą i muszą, ale coś czuję, że tutaj over spokojnie padnie. Tyle z tych typów i pozdrawiam. Do następnego. Cześć.